Słuchaj, tato. Raczej nie wszystkim uda się to przeżyć. A ja myślałem, że jestem gotowy na takie konsekwencje, ale im bliżej jesteśmy, sam nie wiem.
Ach.
A co jeśli pierwszy zginie?
A jeśli reszta przeżyje?
Co ty byś postanowił?
A, no nie wiem. Ale gdybyś to był ty albo mój wnuczek.
Harry, gotowy? Czy to prawdziwy doktor Harris? Czekam w namiocie dowództwa.
Czy to Craig? Kiedy znajdziesz sobie porządnych przyjaciół?
A wkrótce, tato, wkrótce. Słuchaj, zadzwonię, kiedy tu skończę.
Ja myślę. Skoro jesteś na miejscu, nie będę siedział przyklejony do telewizora, by dowiedzieć się, co się dzieje.
Kocham cię.
Kocham cię też.